Siemanie, to Peter i dziś ze mną jest specjalny gość.
Proszę.
No więc... Lol. Co ty odwalasz, Kuba?
Lola.
Nie wiem. Dobra, ja może sobie jednak ściszę troszeczkę te dźwięki, bo mi uszy puchną. <laughs> Dobra. Mamy drewno. A właśnie, a w ogóle to jest seria Zagrajmy w Minecraft na modach. Zupełnie nowa seria. Weź Kuba, nie chrap. <laughs> Dobra, jak widać, już mamy jakiś Haneku Seeds. Dobra, Kuba już idzie spać. <laughs> Także okej. Aha, dobra, już wiem, jak będzie się nazywał odcinek. Kuba chyba się już domyśla jak. What the hell? Te wilki gwałcą tą owcę.
To jest moje zadanie.
Tak, to jest twoje zadanie. Już wiem, jak się będzie nazywał odcinek. O. O, <laughs> nareszcie wydostały. Jaka armia? Jaki fight? Owca nie miała szans. Dobra. Ogólnie, o, trochę ścina, bo się renderuje świat. Spadałem troszkę FPS, bo no, się świat generuje. Dobra. Ścinę trochę. A to idź, Kuba, spać. Dobra, idziemy ten. Dobra, zbierzemy trochę kaktusów. Dobra. Zrobię crafting table. A, zapomniałem, że to nie 1.5, okej. Mój fail. Tak, tak, Kuba. <laughs> Się tutaj wkopię i trochę kobla wykopię. Tak, to jest nie wiem. Ach, tego chyba nie mogę kopać. Okej. Dobra. Czas tutaj trochę nakopać tego kobla. <laughs> Kryształ jakiś. Kwarc krystal. Spoko. Dobra. Zrobimy sobie piecyk. Dobra. I sobie machniemy koblowe narzędzia. Koblowe mieczyki ze dwa. Co ty odwalasz, Kuba? What a minute. <laughs> A co my tu jeszcze mieliśmy skraftować? Miał być kilo, ale zabrakło kobla. Nic. Dobra, uszykujemy sobie ekwipunek. Tak na szybko. Siekierka. Drugi miecz, ok. Dobra. Piecyk zebrany. Sobie seedsów ogólnie pozbieramy. Sobie pościnamy trochę drzewek. Żeby mieć drewno na potem. Przydałoby się ogólnie... Ogólnie ja nie sprintuję, bo za bardzo jedzenie by szło w dół. Chyba się wybierzemy na dżunglę. Zniknęła trzcina, okej. Znikająca trzcina, wow. <laughs> Oh my god. O, są kurczaki. Jest, będzie mięsko. No, mięsko. Kurczaku, nie uciekaj. Kurczak pod wodą, okej. Owca chodzi bokiem. Spoko. Grzybki ogólnie też się pozbiera, bo się przydadzą. Co ty odwalasz, Kuba? Dobra. Kuba? Dobra, musimy sobie ogólnie zbierać sadzonki tego drzewa. Się przydałoby. O. Się przydało. No, grzybki też sobie tutaj zbierzemy.
Dobra, my z Kubą teraz tutaj poczekamy, aż wpadną nam sadzonki z tego. I widzimy się, jak będziemy mieć już trochę tych sadzonek. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu, pauzie czy coś na deseń. Znaleźliśmy portal do dungeonu z Dimensional Doors czy coś w ten deseń. Na razie do niego nie będę wchodził, bo to spowoduje duże lagi. To jest po pierwsze, a po drugie nie chcę po prostu, bo nie opłaca mi się na razie tam wchodzić, a po drugie już są potwory. Fuck. Dobra, uciekamy na pustynię. Na pustyni nawet coś będzie. Chyba tam sobie zrobimy nasz pierwszy domek. Będzie pójdę tam. To jest ul. Moduł Extra Beast czy Forestry. Coś tam the same. Tu są trzy potwory. Tu się tworzy świat. Dobra. Dobra, tu będzie nasz teren na pierwszy domek. Dobra, ja teraz zrobię cięcie i będziemy się widzieć, kiedy zbuduję ten domek. Dobra, zbudowałem coś w rodzaju fortu obronnego, takiego coś przed mobami. Musiałem włączyć, bo mi, nie wiem, klatkowało i to przez nie chyba. Tutaj położymy tutaj nasze... No, nie mieczyk. <laughs> Tutaj położymy nasze itemki. Robimy sobie... Da się przerobić. O, akurat. Zrobimy sobie łóżeczko. I się prześpimy. Dobra, w sumie... Tu jest obok nas dżungla. Sobie tu zrobimy drzwi. Pójdziemy chyba do dżungli posiąść trochę drzewek, żeby mieć drewna. W tą stronę jest dżungla? To tam jest dżungla. Dobra, no to idzie. Weźmiemy sobie jedno takie duże drzewo, myślę, że spokojnie wystarczy. O, tutaj mamy olej, czy ropę, czy nie wiem, jak to się nazywało. Dobra, wytniemy sobie drzewo. Wow, ta siekiera poszła jeszcze nie całe drzewo. Wow. <laughs> No dobra, pozbierajmy tutaj sobie to drewno.
Dobra. O! <laughs> Lol. Dobra, myślę, że tam, nie wiem, poza tym chyba udoskonalę trochę ten domek. I w sumie przedstawimy sobie tą skrzynkę, żeby była podwójna. A dobra, siekierki nie mam, zapomniałem. Mi się już zużyła cała. Tu sobie skrzynkę położymy, odłożymy troszkę naszych itemków. To odłożymy. Wszystko. To z tego co wiem, można postawić. Tak. No i w sumie robimy jeszcze tutaj, posadzimy kaktusy, żeby nam sobie rosły. Tutaj to zniszczymy. Weźmiemy jeden dirt. Posadzimy nasze drzewo gumowe. No tu widzę, że jest trzcina, to się tutaj wsadzi. Jeszcze pójdę po tą trzcinę, co mamy w domu, to się też wsadzi. Do większości modów trzcina się przyda. Przynajmniej moim zdaniem. Dobra, trzcina jest rozsiana. O, mamy tutaj jeszcze wełnę, to weźmiemy patyki i skraftujemy pierwszy taki przedmiot do także tak jakby zabawy z pszczółkami. To oczywiście jest siatka, dzięki której możemy rozwalać nasze ule. Tu akurat jest ul pustynny. O, i tutaj mamy tak, Modest Devon, Modest Princess i Parchet Comp. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałem, ale no, ważne, żeby było.
Dobra. Włożymy sobie to tutaj. I wykonamy sobie jedną. Zrobimy tak. Trzeba chyba 7, o ile. Dobra. Zrobimy inaczej. Zrobimy tak. I wykonamy beczkę. Dobra. W beczce można przechowywać taki nasz item, ale tak jak w skrzynkach, tylko że ona mieści tylko jeden rodzaj, po prostu jeden rodzaj itemu. Na przykład tu można tylko drewno, a już na przykład kurczaka tutaj nie można. No dobra, i w tym miejscu chyba skończymy nasz odcinek. Dzięki, że byliście z nami. A więc, no nie wiem, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę na nową serię. Komentujcie jeszcze raz, polecajcie znajomym. Na razie, no i cześć. Yo.